Cześć wszystkim, T K z tej strony. Dzisiaj, tak jak tam obiecałem jednemu koledze, nagram filmik, jak złapać unikatowego sandacza na emeraldzie oraz unikatowego szczupaczka. Możemy zaczynać. Tutaj sprzęt sobie wziąłem Jigwinera dwieście siedemdziesiąt, to będzie mój główny spinning, a cztery stóweczki i dwie wędki spławikowe, żeby pokazać Wam też, gdzie go złapać na spławik. Będzie to samo miejsce co na grunt, z tym, że na spławik będziemy łapać z, z łódki, a z gruntu to będzie pomost oczywiście, jeżeli chodzi o szczupaka. Pogoda, w którą go spróbujemy złapać, to będzie tutaj to słońce. Myślę, że tutaj chmurę też pewnie będzie brał, ale jako że najpierw zacznę od sandacza, którego łowimy w nocy, pokażę Wam miejscówkę. Dzień widziałem też na pewno łapią, a także na pewno się też i w dzień trafi. Z tym, że na unikatowego sandacza no trzeba, trzeba z łódki, nie da się go złapać z pomostu ani z tego drugiego miejsca, trzeba podpłynąć tam pod skałę i, i wtedy. Także najpierw zaczynamy nockę. Widzę, że będzie ciężko. W tą nockę zaczniemy sobie na tego sandacza. Mamy dwie nocki na próbę i później, i później w słońce zaatakujemy szczupaka. Dwa dni akurat pod rząd. Ja tu jestem na tym swoim głównym koncie, bo na tym podstawowym dobiłem już trzydziestkę i będę ruszał na Everglades dla Was, nagrać tam filmik, z tym, że no, jestem za biedny, żeby sobie kupić kajak czy wypożyczyć łódkę. Szkoda marnować na to pieniędzy, skoro mam drugie konto, to pokażę Wam, pokażę Wam na tym. A na tamtym skupię się, żeby pokazywać, jak zarabiać i levelować. No, tak jak widzicie, tu będziemy łowić szczupaka, a unikatowe sandacze siedzą pod tą skałą. Gdzieś, gdzieś tutaj sobie postawimy tą łódź.
Myślę, że tak będzie ok. No i dobra, ja sobie przewijam. Zobaczę, czy dorzucę w ogóle stąd i dopiero tak jest. Dobra. Możemy tutaj łowić bezproblemowo. Dobra, no to widzimy się na nocce, jak już przewinę te dni. Sobie na pewno sprawdzę. Pierwsza nocka nie, druga nocka i trzecia nocka. Dobra, czyli widzimy się o odpowiedniej już porze i próbujemy złowić sandacza. No i okej, działamy. No co będziemy próbować łapać, to jest, jak widzicie, siedmiocentymetrowy robak, główka jigowa czternaście gram trzy zero. Spróbujemy złapać na to lub druga rzecz, tutaj mi się sprawdzała, jak, jak tu łowiłem, to jest ta blaszka żółta lub blaszka czerwona, zależy jak, jak lubi. czternaście gram też trzy zero i wiem, że na to mi tam wpadały. Ewentualnie jeszcze spróbujemy trzy zero blachę wąską. Także zaczniemy od robaka. Tak to będzie. Rzucamy na tą skałę. Ja rzucam tak raz tutaj. Jak są te, tu są zaczepy, więc rzucam mniej więcej na środek tej skały, a później, tak jak widzicie, tutaj na tym przewężeniu między dwoma skałami. No i na tym kawałku rzucam i tak próbuję, próbuję go złowić. Pierwszy rzut oczywiście na prędkości trzy zero i tak jak normalnego sandacza podciągam. Czekamy na przytrzymanie. Zobaczymy pierwszą rybę. Jest pierwsza ryba. Jest to maleństwo. Może się okazać, że będzie od razu na początek medalowy. Medalowy sandacz kanadyjski. Widzicie? To jest ta ryba. A teraz poluję na unikatowego i widzimy się za chwilę. Jest ryba i to może być to. Ładnie walczy. Trochę podbijemy jeszcze. W tym samym miejscu co pierwszy rzut. Zobaczmy, co to jest. No i proszę bardzo. Cztery rzuty dosłownie wykonałem bez was. I tak to właśnie wygląda. Proszę bardzo.
Bardzo fajna rybka. Zatrzymujemy. Jeszcze wykonam parę rzutów. Pokażę Wam może teraz z tej strony, z tamtej złapałem. Zazwyczaj jest tak, że jak jeden wpadnie, to trzeba próbować w innym miejscu. Także spróbujemy jeszcze tutaj. Było pierwsze podbicie. Tak jak mówiłem, wziął na to przytrzymanie. Przy samym dnie teraz spróbuję z, z opadu. Zobaczę, czy też tutaj biorą, tak jak, tak jak zwykłe sandacze tam z pomostu. Ostatnio przy pierwszym filmiku jeszcze mówiłem, tam pokazywałem łapanie z gruntu. A przy tych liliach i tam nie bardzo wychodziło. Następnie jak już levelowałem, to z pomostu znalazłem fajną miejscóweczkę. Zaraz Wam też pokażę. Jak już będziemy na szczupaku, to Wam od razu pokażę właśnie, jak tam na te małe żywce łowiłem sandacze. Na gruntóweczki szło bardzo fajnie, bo co chwilę były ryby. Mam nadzieję, że to też się sprawdzi. Dobra, tu już chyba nie ma co. Ściągamy to. Jeszcze jeden rzut. Ja tu jeszcze sobie przełapię całą nockę już bez Was. Jak będą kolejne dobre brania, no to oczywiście się widzimy. A jeżeli nic już więcej nie wpadnie, to widzimy się w słoneczną pogodę i łowimy szczupaki. Niestety więcej się nie udało. Pokażę Wam jeszcze konkretnie bojki, jak to wygląda. Ja sobie na tego sandacza staję mniej więcej tutaj. Tu są, macie dokładnie moje miejsce, gdzie stoję. No i one są trzydzieści parę metrów. Jedna jest tutaj, jak widzicie. Tutaj na blaszkę trzykilogramowy, na tą blachę wąską, świecącą. Drugi dwa trzysta, z tym, że chyba nie dowiemy się na co. Na robaka dziesięć centymetrów. I ten haczyk trzy zero, a dzisiejszy wpadł tutaj za tym markerem na robaka świecącego siedem centymetrów. Także widzicie, z tym możecie sobie pokombinować. Ja tu się zatrzymuję. Widzimy się już na szczupaku.
No i jesteśmy, godzina dwunasta. Pokazuję Wam już, na co będziemy dzisiaj łowić. Ja wziąłem cztery wędki takie, jakie miałem. Nie, nie, nie brałem specjalnie nic nowego, także pikali trzysta dziewięćdziesiąt do ośmiu kilo, nawet sześciokilogramowa wystarczy na tej szczupak, na ten szczupak, jakie tam macie. Druga to samo do ośmiu kilo. No i tu już większa wędka piętnastokilogramowa i druga również piętnastokilogramowa. Tego dwa spławiczki, dziewiętnaście kilo. Niestety nie miałem mniejszych wędek, ani specjalnie nie brałem tutaj nic ze sklepu. Po prostu chcę Wam pokazać miejsce. Cztery już macie od dziewiętnastego poziomu, więc można łowić. Haczyk dwa zero, dwa zero. Haczyki będą wszędzie dwa zero. Lecimy. Tu podpórkę też mam już swoją karpiową na cztery wędki. Niestety tam kolega nam w tym kajaczku zasłonił. Zrobimy tak, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Mógłbym wyłączyć profile graczy, ale jego na taką odległość chyba będzie i tak widać. Także zaczynam. czterdzieści cztery metry, pierwsza wędeczka. I to jest tak, to jest tak mniej więcej tutaj. Pokażę Wam oczywiście na mapie, gdzie dokładnie mam te bojki. Przesadziłem. Jest już pierwsza ryba, bierze. Oj, zapomniałem ustawić, cholera. No nic, błędy się zdarzają, ale chyba o ile przypom, to my tutaj mamy, że nie urwało ciężarka, bo tego to nie wziąłem ze sobą zapasowego.
Tutaj mam żyłkę założoną, co prawda tam chyba siedem, siedem i pół, ale przypon jest tylko pięć i pół kilograma, więc to jest taka troszeczkę, jak unikat weźmie, to one bardzo ładnie walczą. Można na troszeczkę czasu na nie stracić. Widzicie, od razu tylko nie i od razu odjazd jest. Także agresywne te brania. Jest kolejny. Zaczęliśmy o godzinie dwunastej, także przed szczytem jeszcze. I ten najlepszy czas na unikaty dopiero przed nami jest. Nie wiem, czy ta wędka numer cztery, to ją zacinać, czy nie, nie odjeżdża. Ale żyłka jest. Dobra, zacinamy najpierw czwórkę, bo tu ryba na pewno siedzi przy dnie. I od razu trójkę, bo tu ładny odjazd jest. Zeszły sandacze nam. Kurczę. Czyli jak widzicie, sandacze też się da łapać w dzień. Na żywce biorą bardzo ładnie. Że mało się opłacają, bo jak doliczymy sobie to, co na nim zarabiamy i cenę żywca, to już nie jest tak kolorowo. Szczególnie, że raczej każdy tu jest dla zarobku na tych niższych levelach. Ja tutaj już dla zabawy na tym, tylko po to, żeby nagrać wam filmik.
No chyba że macie, wiadomo, wędkę ze sobą gruntową. Próbujecie łowić tutaj, zarabiać sandacze w dzień, no to wrzucacie ją do wody i przy okazji szczupak wam wpadnie. Albo chcecie po prostu mieć każdą rybę i ten unikatowy szczupak do kolekcji, więc jeden dzień będąc już tutaj można oczywiście poświęcić. Coś mi się tu wędki pomyliły, tak jest. Tak samo spinningiem tutaj możemy wzdłuż rzucać, to nie ma znaczenia. On spokojnie doleci. Zdecydowanie za daleki rzut. Hm. Spadła nam ryba. Dobra, ja sobie tu będę rzucał, widzicie miejsce. Tak to wygląda. Pokażę Wam na mapie te moje dwa miejsca. To jest tutaj. Widzicie unikatowy szczupak na żywca. I drugi tak samo. Oba w południe właśnie. Tą słoneczną pogodę. Tą pogodę miałem problem, żeby dorwać tutaj unikata. Dobra, zobaczymy, co to za ryba i później robię cięcie. Jak złapię unikatową rybę, będę widział po braniu, że jest unikat, to Wam pokażę, bo na razie tutaj trafiliśmy stado sandaczy. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, tu jest w końcu coś mocniejszego. Było tylko na początku. Niestety wygląda tylko na to, że mocny początek miało. Chociaż to może być nasz pierwszy unikat. Ładnie walczy. To jest wędka do dziesięciu kilo, także tu już musi stawiać opór.
Tak jest. Ładna rybka. Widzicie, dwa zero haczyk. Grunt tu jest ustawiony. Jest grunt ustawiony dziewięćdziesiąt centymetrów. Kolejne branie na spławik. Zobaczmy, tu, a tu znowu spławikówka niestety. Chciałem wam pokazać głównie, jak tu z gruntu łapać, a widzę, że biorą na spławik jak szalone. Na gruncie cisza. To w dodatku sandacze. Próba z łódki. Z pomostu powiem wam tak dość średnio. Kolejne branie.
Może być nasza ryba.
Tak jest, udało się. Także mamy spławiczek. Od razu marker tutaj, żebyście sobie mogli zobaczyć, zobaczyć dokładnie, gdzie to jest. Proszę bardzo. Dokładne namiary. Z tego całego szczupakowego nagrywania jest druga w nocy, zapomniałem się z wami pożegnać, także połamania kija, do następnego, cześć, piąteczka.